Siemanko, witajcie, ja jestem Dawidexldrift. Dzisiaj jesteśmy na torze Dziki Wschód autorstwa Michałka. O, będziemy dziś tutaj upalać, ale ogólnie ten film jest zapowiedzią tego kanału, ponieważ jest to pierwszy film na tym kanale. Od teraz, gdy będę miał 2 tygodnie ferii zimowych, ten oto kanał będzie przeprowadzany, przez ten oto kanał będzie przeprowadzany daily, które ma rozwinąć ten kanał, zapoczątkować go. Ja chciałbym, żeby ten kanał był w przyszłości kiedyś kanałem motoryzacyjnym. Dlaczego? Ponieważ jestem wielkim fanem driftu, jestem wielkim fanem BMW. Wszystkich widzów Audika przepraszam, jeśli was uraziłem, ale naprawdę, jeżeli chcielibyście inną grę, żebym nagrywał, może być to Fortnite, FC, War Thunder, Call of Duty, FC25, ja już chyba nie miałem, cokolwiek, ETS 2, po prostu zaproponujcie i ja wam powiem, czy jest taka opcja takiego czegoś. Jeżeli chcielibyście, żeby to dalej był kanał simracingowy, czego ja bym chciał, ale ja się dostosuję do widzów, no to możecie mi podawać wszelkie mody, jakie mógłbym pobrać. Nazwę tych modów, żadnych linków nie podawajcie, bo nie będę w nie klikał. Więc podawajcie mody, konkretne nazwy modów. Najlepiej, żeby były darmowe, bo nie lubię wydawać na gry. Tylko jeśli trzeba kupić. No i naprawdę Dynakam, cokolwiek możecie zaproponować, bo ja tutaj widzicie, ja dopiero jestem początkujący, nie umiem za dobrze driftować. Ja gram na Logitechu G29. Bez shiftera, bez hydrołapki. Pedały są. I jest kierownica. By się tego spodziewał, że jest kierownica, nie? Ogólnie to jest... Ja ogólnie cały czas wchodzę z sprzęgła. Praktycznie cały czas. Czasami wejdę z ręcznego, czasami w ogóle z gazu. Z masy tylko czasami. Na razie nie jestem aż taki dobry, żeby wchodzić w ogóle z masy. Nawet przekładek nie umiem robić. Dlatego po to założyłem ten kanał. Stwierdziłem, że nie będę się uczył tak długo, aż po prostu osiągnę pełnię możliwości swoje. Tylko po prostu zacznę nagrywać. Jeżeli się przyjmie jakaś widownia, na pewno dostanę jakieś poradniki, jak lepiej driftować. I może w końcu to zacznie wychodzić, nie? Dobrze.
To by było w sumie na tyle dzisiaj na tyle. Ponieważ ten kanał no nie musi mieć największego wstępu półgodzinnego. Najlepiej, żeby to było właśnie tak krótkie, jak teraz jest. Filmy też nie będą długie, żeby po prostu się to fajnie oglądało, bo jak trwa godzinę, pół godziny, po prostu się zaczyna nudzić. Cały czas gość tutaj katuje, tylko jeździ BMW M3 30 Drift. I to, że Dziki Wschód. To nie jest ciekawe, tak? I jeszcze do tego coś tam gada, nie? Więc po prostu ja bym chciał, żebyście mi proponowali, co mam poprawić w moim montażu, dźwięk, co wyciszyć. Wszystko mi możecie proponować. Ja naprawdę przyjmę każdą, naprawdę każdą pomoc. Ja po prostu jestem otwarty na te propozycje. Ja z tym nie mam żadnego problemu. Mój cel największy to jest 1000 subskrypcji. Dobra, bo już się rozgadałem. Więc to by było na dzisiaj tyle. I siemanko, ja znikam. Cześć.